Cześć, witam Was na kanale Gamer na Rybach, ja jestem Tachowy i zapraszam Was na materiał ze spontanicznego wyjazdu na łowisko Amur w Piorunowie. Wyjazd pierwszomajowy, niestety zorientowałem się na samym łowisku dość późno, że nie działa mi mikrofon, dlatego to powitanie nagrywam już po wędkowaniu. Słów kilka o łowisku, jest to łowisko komercyjne, opłata wstępu to 20 zł, obowiązują mata karpiowa, podbierak 100 na 100 czy haczyki bezzadziorowe. Jeśli chodzi o to, czym i na co łowiłem, były to dwie wędki, feeder klasyczny i metoda. Jeśli chodzi o przynęty, tutaj mamy pellet Feederbite'a, tutaj mamy Sonubite'a zanęta, pinka, biały robak, kukurydza, kawka na pobudzenie, dendrobenka i kilka wafterów. Zobaczycie je później, ale nie będę was tym zanudzał. Zapraszam na materiał.
Mam.
Wow. To mamy pierwszą sztunię. Ej, to matę. Karaniuś. Włączyłeś chociaż? <laughs> A, włączyłeś, włączyłeś. Jest i pierwsza sztuka. O. Ale wraca do wody. 1-0. <laughs>
Brawo. Byłoby odwrotnie.
To?
Byłoby odwrotnie.
No, było, by było. Zgadza się.
Byłoby 1-1.
Ale wiesz, co była nie jest,
Co nie jest w siatce?
co nie, co była nie jest, nie pisze się w rejestr. <laughs> Także.
To trudno. Jest?
Mhm.
Wow.
U.
Drążel.
Ale zaraz sobie go... Okej. Opla. Ale ładnie się zapiąłeś. Już cię wypinam. Kurwa, teraz sam się zapiąłem. Piękny karpik. To jest.
Budowa ryba.
Zobacz ten telefon. I wracam. Poszedł.
Nie wiem tylko, czy na telefonie nie masz prześwietlonego kadru, wiesz?
Oko. Tak może być. Trochę takiego ciemnego lorpio z betainką dla przełamania koloru. Bo jeśli chodzi o główną zanętę, mamy takiego dynamite'a. Do tego trochę jokersa, pinki i białego robaczka jako mieszankę. Po czym poznać, że jest majówka?
Po korku przy zestawie.
Po ilości ludzi.
Teraz samochodów naprawdę jest mas. Mól.
No jest, najechało. Najechało mega dużo ludzi.
Naszych na rybach to trzeba czekać. Ty wiesz, ile my tu sterczymy? Tak.
Łukasz, nie widzę twojej ryby.
No właśnie. Było branie się skończyło. Chyba zmienię tego dumbbellsa na coś innego. Może coś ciemnego?
Ewidentnie jakby jesteś bez ryb.
Co masz na haczyku?
Na którym?
A, masz tylko dwa.
No, na metodzie czy na koszyku?
O, jeden i drugi.
Na koszyku jest kanapka, kukurydza, pinka, biały. A na metodzie jest marosowa pomarańcza.
Okej. Czyli jasny kolor.
W tym, znaczy taki żarowy bardziej, nie?
No, ja też mam coś takiego.
Bo to... No. Słuchaj, no jak...
Karpia na czym miałaś?
Przyznam szczerze, nie pamiętam. Ale zaraz sobie osmo chyba założę, wiesz? Ten różowy wafterek osmo.
No. Ściągnąć nie ten.
Kolego Łukaszu, kilka słów do widzów.
Masz... Widzę tylko, że masz jakiegoś kolegę na obiektywie od środka. Jakiegoś ziomka.
Już go nie ma.
<laughs> Ale generalnie się mało dzieje, co? W sensie nie tylko u nas na wędkach, ale tak jak tyle ludzi siedzi, to mało kto coś wyciąga. Poza chłopakami.
No teraz się żarówa zrobiła.
Walą okonie, okonia za okoniem.
Teraz się żarówa zrobiła, to wiesz. Trochę familijnego kontentu. Wnioskuję, że 3 pokolenia. Nie ma to jak dobre przygotowanie na ryby.
Jak
Kuchenka, czajnik, woda, kawa. Stary, chyba nawet słodzik mam.
Co ty gadasz?
Nie jest to wykluczone, aczkolwiek może być w samochodzie. Śmieszne jest to, że on za chwilę będzie gwizdał, nie? Na razie niestety cisza, plaża. Od karpika jakieś 3 godzinki. I cały czas pusto. Zbyt ładna pogoda się chyba zrobiła i niestety...
Mam. Jest okej.
Tak?
Tak myślałem, że kupiłem je.
Zawsze jak coś mogę ci dać, bo też mam.
Nie, spoko jest.
Kupiłem też parę na zapas. A Łukasz tak ochoczo zarzucał zestaw, że urwał cały zestaw metodowy. No cóż.
Jakby przed chwilą w grążelach przegoniłem stąd karpia, powiedziałem, że ma iść tam dalej, gdzie jest zestaw.
Pan zrobisz jakiś
Mam nadzieję, że przyjdzie i podziękuję. Co ma tak na brzegu stać, jak może sobie tam pojeść troszkę, prawda? No. Nie ukrywam, że jakby było jakieś branko, to chętnie przytuliłbym takie twoje atomowe branie. Łukasz prawie, nie dość, że stracił zestaw przed chwilą, praktycznie stracił wędkę. Jakby miał tak atomowe branie, że wędka już praktycznie bez mała po kołowrotek była w wodzie. Jakby zdążył ją złapać. No nie ma szczęścia. Jedną rybę udało mu się zerwać. W sumie chyba dwie. Bo tą atomową też.
O, dwie straciłem, no.
Tak, to dwie stracił faktycznie. Także no ewidentnie nie jest to jego początek sezonu.
Nie ten dzień.
Także widzisz, Grzesiek, nie tylko ty masz chujowy start. <laughs> No, dokładnie. I jakby, no cóż, trzeba liczyć, że będzie tylko lepiej, prawda? Zobaczymy, co przyniesie dalej woda. Posiedzimy trochę jeszcze. Mamy godzinę coś koło 13. Jesteśmy od, no liczmy 8. Nie, 7, no ale od 8 wystartowaliśmy na wodzie, więc nie ma i tak tragedii. Ludzi się trochę przerzedziło przez tą pogodę, zaczęło świecić ostro słońce. Fajnie grzeje w plecki. Natomiast tym razem już bez bluzy, bo ostatnio opaliłem się na patriotę. Jakby pół czerwieni, pół bieli. Tym razem wolę dobić kolorek już do czerwieni. No co, widzimy się chyba z następną rybą, mam nadzieję. A jak nie, to co? No, nie zawsze trzeba łowić, prawda? Chociaż i tak dwie wpadły. Ale po głowie mi ten amur tu chodzi. Chętnie takiego amurka stąd wyciągnął.
Dzień dobry, pozdrawiam mamę.
Wędkarz po zerwaniu zestawu w przygotowaniu nowego.
Jest.
Cóż tam wędkarz ma za pelecik?
A tam leży ten ciemny, nie wiem co to jest.
A, fishmeal ciemny.
Tak, ale nie wiem co to jest dokładnie. Pan w rybce powiedział, że jest zajebisty i kupiłem. Jak powiedziałem, że jadę na Amura, to powiedział, dobra, to ten.
Jakby masz gości generalnie przy tym pelecie i to tak
Mam wrażenie, że w tej ławce jest mrowisko generalnie, bo one tu przez środek
w tym pniu jest chyba mrowisko. No.
łażą, widzisz, pod spodem. I w ogóle się nie interesują tym, co jest na tym. Po prostu sobie podróżują, a niech sobie podróżują.
Ryby z niewiadomych przyczyn mają atrakcję w postaci, jak dla mnie to jest ten, huśtawka.
Nie wiem, czemu to znajduje się w wodzie. Ale cóż. Ludzi się już przerzedziło i to dość znacznie. Samochodów wciąż w sumie dużo. Ale tych ludzi jakoś specjalnie nie widać na tym brzegu. Rano było ich zdecydowanie więcej. Tutaj już też brzeg czysty, jeden wędkarz został. Tutaj też panowie cały czas siedzą. Ale jak do tej pory wszyscy tak jak i ja. Bez szczególnych efektów, jeśli chodzi o ryby. Także to chyba jest taki dzień. Ryby też stwierdziły, że skoro 1 maja, to też sobie zrobią wolne. O, proszę, tutaj wędkarz w telefonie, a nie wpatrzony w wędkę. Ty zestaw był, panie.
Tak jest.
Co ty robisz?
Już zrobię, już kręcę.
<laughs> No, zestawy rzucone, dalej koszyk, dalej metoda.
Patrzę ważną rzecz.
Trochę pomieszałem, jeśli chodzi o zanętę. Bo teraz już jest pomieszana ciemna z jasną i troszkę tego skrettingu dodane. Na ten moment nie przynosi to żadnego efektu, ale to chyba ta kwestia szklanki na wodzie, tego słońca mega ostrego, więc na ten moment czekamy. Czekamy, czekamy i czekamy. Woda wygląda ładnie generalnie. Szkoda tylko, że ryby pokazują się tylko wyskakując z wody, a nie w podbieraku. Ale my to zmienimy. My to zmienimy. Gdybyście byli na łowisku Amur, to opłaty wnoszone są nie tam na wjeździe, tylko tutaj, w tej otóż przyczepie, ponieważ my rano czekaliśmy przed domem właściciela, myśląc, że opłata będzie wnoszona tam. Natomiast dopiero jak poszliśmy się rozeznać na łowisku, przywitała nas właścicielka, informując o kwocie za łowienie. Dwie wędki, 20 zł. Także już będziecie wiedzieli na przyszłość, na ile się przygotować. No i klasycznie raczej warto mieć przy sobie gotóweczkę, bo myślę, że na łowiskach prywatnych nikt z terminalem nie będzie na nas czekał.
Morda. Przejmij, bo jest. A, drobniczka. Będziemy go męczyć w taki sposób. O matko. Ewidentnie głodna ryba.
No, może ci pomogę, co?
Udało się.
Tak?
Tak, wyskoczyło.
Jest sukces. Sukces.
Pomogła sobie sama. Bardzo ładna, kolorowa.
I do wody.
I wracaj do wody. Taki majestat. Ideolo. Raz. Uważaj. Uderzył. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Łakomę te ryby.
Znowu głęboko?
Trochę płycej niż poprzednie, ale
Udało się.
ładny, zdrowiutki.
Nie chciał skoczyć majestatycznie. Ohoho.
No i mamy rybkę. To chyba może być ten wymarzony amur.
Oby.
Widzę żyłkę, on... O, walka jest dobrze. Może coś wreszcie ładnego.
Zdrowa sztuka, ci powiem. Karpiszon.
No proszę. Walczył, jakby był większy.
No, też mi się tak wydawało.
Jest.
Ale poharatany, chory. Zakryci.
Że nie tylko nie wpadł do wody. O kurczę, rzeczywiście.
O.
Strasznie jest.
Serio? Nie, to na szczęście.
Nie.
Nie no. A nie, to karp, dobra, dobra.
Ale zluzowała. To nie jest przypadek chyba. No, może ja ją ściągnę.
Nie, poczekaj. Najpierw wypniemy tą.
Tak.
O.
Dobra.
Taki karpiszonik. On chyba był z drugiej strony po prostu przez coś dziabnięty, bo staje zdrowiutki.
Poobijemy.
Dobra. Zwracamy mu wolność, bo na drugiej wędce już też coś na nas czeka.
Tak.
Pokaż to. Co ty tam masz?
Tnij pan. A w zasadzie ściągaj. Bo tam ciągle coś siedzi. Dobrze się zapiął.
No.
Nie taki mały.
Lin.
Dlatego nie wiem.
Czy nie, chyba karp.
Jeszcze przynajmniej.
Uuu, jak chodzi. Proszę, proszę. Karpik. Podrostek taki. Ty wyjąłeś stąd ten haczyk?
Nie wiem.
Nie będziesz miał czym podebrać. Jaki waleczny.
A ja się wbiję w te.
A, dobra. Masz.
No akurat go mam tak, że...
Jeszcze odrobinę bliżej. No i git.
Uff.
Nie za dużo tego szczęścia?
Tego się nie spodziewałem.
Ewidentnie jakieś czary musiałeś odprawić.
Szamańskie dumanie.
Bo tak.
O. O panie. Ten był bardzo głodny.
Miał czas na to, żeby połknąć generalnie. To myślę, że to dlatego. Proszę, jak się uruchomiły.
Bo tak tego nie dam rady. Już poszło.
Udało się.
Uff. O. Szamańskie dumania. Leć do wody. Po takich łowach trzeba dobrze zjeść. Także przygotowujemy już ognicho w postaci jednorazowego grilla. Cena złotych 7. Na wyjazd polecam. Także zaraz polecam kiełbachy. Jak tylko się ogień uspokoi i wjeżdżamy z kiełbą. Ketchup tylko wziąłem. Dobra, moi drodzy, kończymy na dzisiaj z rybkami. Z wynikiem, nie wiem,
Z czym?
<laughs> kończę w takim razie z rybami, z wynikiem w sumie nie liczyłem, koło 6 chyba. Tak mi się wydaje, całkiem nawet ładne sztuki się udało, niestety Łukaszowi się nie udało.
Ja kończę z wynikiem 4 z 5, dwie ryby i dwa koszyczki, które utopiłem w wodzie.
Tak, Łukasz No plus jeszcze prawie stracona wędka, więc
Jest 100% sukces. <laughs> Chociaż tyle się udało uratować.
genialny progres, jeśli chodzi o wędkowanie. W ostatnim razem chociaż coś ci się udało.
Pierwszy raz w tym roku zdecydowanie niech będzie ostatnim takim.
Tak, niech będzie ostatnim takim, także widzisz, Grzesiek, nie tylko ty masz źle. Są gorsi, bo przynajmniej nie straciłeś dwóch koszyczków. No,
Marne pocieszenie.
<laughs> ja was zapraszam na kolejny materiał. Dzisiaj mamy niedzielę? Dzisiaj mamy niedzielę, we wtorek jadę na wody PZW z narzeczoną, też z okazji 3 maja, więc też coś na pewno będzie nagrywane. Nie wiem co prawda co to będzie za woda, ale myślę, że może rzeka, bo w sumie miała być Warta, więc może akurat na 3 maja pojedziemy sobie poodpoczywać trochę na łonie natury, na brzeg Warty. No i co? Jakby Łukaszowi życzymy
Finito. Gratulacje wyniku, dobry dzień, piękna pogoda, wszystko dopisało.
tylko nie ryby.
Ryby też, tylko nie mnie po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Będzie lepiej, myślę, następnym razem pojedziemy sobie na zbiornik, który pewnie tobie wtedy przyniesie zdecydowanie lepsze wyniki niż mnie i będzie lepiej.
Role się odwrócą.
Także moi drodzy, trzymajcie się, łapa w górę, jeśli materiał się podobał, subskrypcja, jeśli jesteś nowy, jeśli nie, to jej nie kasuj, bo po co? Kliknijcie dzwonki, no i co? Im więcej subskrypcji, tym więcej ryb na kanale i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, siema, yo!
Cześć, cześć.